Cześć!
Bierzmowanie to moment, w którym Duch Święty wypycha nas ku innym, wzmacnia, ciągnie do dobrego, a dzięki temu nasza zdolność do dzielenia się wiarą zaczyna wzrastać.
W rozwoju wiary sakrament bierzmowania odgrywa rolę niepowtarzalną. Polega ona na świadomym przyjęciu i potwierdzeniu łaski daru Chrztu Świętego.
Dlatego dzisiaj porozmawiamy o tym, jak dobrze przygotować się do tak ważnego sakramentu.
Ale zanim zapytajmy bierzmowanych, jak wyglądało ich przygotowanie i jak je wspominają.
Jak wyglądało Twoje przygotowanie do bierzmowania?
No szczerze to źle. <laughs> W sensie jakby mieliśmy te, te książeczki do podpisywania, tam były msze święte i różańce i tak dalej. <laughs> I jakby na tym się skończyło.
Moje przygotowania było o tyle lepsze niż miała no, tutaj koleżanka, bo spotkania przygotowujące prowadził K S M, który był w tej parafii. Mieliśmy takie spotkania w grupach, pracę z Pismem Świętym.
Jak wyglądało Twoje przygotowanie do bierzmowania?
Było długie, ciężkie, yy, dużo nauki, tak religijnej nauki, ale było fajnie też. Były takie fajne chwile z kolegami tam spędziłem.
A było super w sumie, bo u nas prowadził po prostu ksiądz, nie było żadnego takiego oddziału i znaczy żadnego, żadnej wspólnoty i po prostu opowiadał nam, czym jest bierzmowanie, z czym to się wiąże oraz opowiadał całą historię Kościoła. To było bardzo fajne, bardzo dobrze to wspominam.
A czy jest coś, co podczas tego przygotowania byłoby warte poprawy?
Na pewno to, że nie trzeba było chodzić tak dużo do kościoła. Nie było podpisał, ale tylko tego potem nie sprawdzał. I tak naprawdę mało to przeżyłem trochę bardziej duchowo, mocniej tak empatycznie z osób kolegami, czy po prostu rozmawiając z księdzem. Więc tak bardziej przeżyłem to bardziej fizycznie niż duchowo.
No na pewno bym się chciała spotykać częściej. W sensie ciężko by było to zorganizować czasowo, ale myślę, że, że skorzystałabym z tego bardzo.
Ogólnie uczęszczanie do kościoła.
Jeśli miałbym coś zmienić, to myślę, że właśnie takie bliższe zapoznanie się w ogóle z wartością tego sakramentu.
A jakbyś miał dać naszym tegorocznym kandydatom do bierzmowania jedną radę a propos przygotowania, jakby ona brzmiała?
Myślę, żeby po prostu robili swoje, przyjęli ducha i po prostu sami chcieli być bierzmowani po prostu.
Korzystajcie. W sensie to jest piękne, że macie taką możliwość, żeby się przygotowywać i no, zazdroszczę wam tego.
Przyjmijcie Ducha Świętego i się uczcie religii i tyle.
Przyjedźcie do Pliszczyna, <laughs> bo to jest, to jest naprawdę, naprawdę fajne dla mnie. Dla mnie to było fajne doświadczenie, doświadczyć tylu ludzi, którzy wyznają tą samą wiarę, co, co każdy z nas. Warto z tego skorzystać, moim zdaniem.
Rozpaleni w Pliszczynie to pierwsze tak duże wydarzenie rozpoczynające przygotowanie do bierzmowania w naszej archidiecezji. Skąd pomysł na tak huczne rozpoczęcie?
Pomysł na zorganizowanie takiego dużego wydarzenia dla bierzmowanych z całej naszej archidiecezji bierze się trochę z nowych wskazań odnośnie przygotowania do bierzmowania w naszej archidiecezji. Według nowych wskazań, które mamy w Kościele odnośnie przygotowania do bierzmowania, chcielibyśmy odpowiedzieć też na nowe potrzeby, które rodzą się wśród młodych ludzi. Zmienia się człowiek, zmienia się sposób, w jaki ewangelizujemy dzisiaj. Dlatego chcielibyśmy też w nowych formach rozpocząć to przygotowanie, zrobić takie spotkanie dla wszystkich młodych, żeby było takie mocne uderzenie duchowe na samym początku. Żeby młody człowiek mógł zobaczyć, że faktycznie propozycja, która czeka go podczas tego całego procesu formacji, jest bardzo ciekawa. I chcielibyśmy, żeby to była taka zachęta dla tych młodych ludzi, żeby na samym początku otworzyli swoje serca na to, co jest przed nimi, ale również chcielibyśmy, żeby był to moment takiego osobistego podjęcia decyzji, że ja chcę przystąpić do bierzmowania, że to jest mój wybór, że ja tego potrzebuję w życiu, ja chcę się otworzyć na działanie Ducha Świętego.
Jak będzie wyglądało przygotowanie do sakramentu bierzmowania w Archidiecezji Lubelskiej w tym roku?
Zmian jest trochę, te zmiany są systematycznie wprowadzane. Rozpoczęło się wszystko od tego, że papież Franciszek zrobił cykl katechez na temat przygotowania w ogóle do sakramentu bierzmowania i w związku z tym nasza archidiecezja też dostosowuje Swoją propozycję do tego, co, co daje cały Kościół, o czym mówi Kościół. A propozycja jest taka, aby przygotowanie do bierzmowania było bardzo personalne. Zachęca się do tego, aby w parafiach organizować małe grupy, gdzieś tak do dwunastu osób, żeby spotykać się w salkach parafialnych, żeby spotkanie było organizowane też i całe przygotowanie w swojej parafii, żeby młody człowiek mógł też doświadczyć wspólnoty, poznać ten kościół, w którym będzie żył. Czasami jest tak, że ktoś chce przystąpić ze swoją klasą do bierzmowania. To jest dobre, ale z drugiej strony nie pozna swojej parafii, tej, w której być może kiedyś będzie przyjmował sakrament małżeństwa.
Do tej pory bierzmowanie kojarzyło się różnie w naszej diecezji. Nawet tak złośliwi mówili, że to uroczyste pożegnanie młodzieży z Kościołem w obecności biskupa. Czym to jest spowodowane? Czy rzeczywiście przygotowanie do bierzmowania wymaga tyle wyrzeczeń? Jest to tak trudne? Czy może zawiniło coś innego?
No pytanie, czy ci bierzmowani chodzili wcześniej do kościoła? Czasami jest tak, że są osoby, które po prostu przychodzą na spotkania, nie chodzili do kościoła i czasami jest tak, że no coś nie jest w stanie ich przekonać do tego, żeby oni podjęli tę decyzję, że ja chcę. Bez bierzmowania ciężko być świadkiem. Papież Franciszek o tym mówi, że tylko Duch Święty jest w stanie nadać nam smak, tak jak sól ma swój smak. Bez tego jest nam ciężko być wierzącymi. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię tego, że czasami nie trafia się, być może brakuje jakiejś formy takiej odpowiedniej, adekwatnej. Dlatego też ta odpowiedź tego odnowienia sakramentu bierzmowania również w naszej archidiecezji. Również takie pragnienie, aby zrobić dla młodych rekolekcje dwu-, trzydniowe, takie ewangelizacyjne, żeby się z nimi spotkać, żeby trochę pobyć też, żeby zobaczyli Kościół z takiej strony trochę bardziej ludzkiej. Celebracje liturgiczne, które mają ich rozpalać do tego, żeby przeżyli w Kościele nie tylko jedno bierzmowanie, ale aby w trakcie tego całego procesu przynajmniej pięć razy doświadczyli takich ważnych momentów w całej wspólnocie parafialnej, żeby się z tą wspólnotą bardziej zapoznali. Chcemy również, aby w naszej archidiecezji były spotkania z rodzicami na początku, na końcu, żeby również całe rodziny przystępowały do tego procesu i towarzyszyły młodym osobom.
Jak w takim razie zatrzymać młodych w Kościele po sakramencie bierzmowania?
Taką najważniejszą rzeczą, którą można zrobić, w, żeby zatrzymać właśnie młodych, jest promocja wspólnot młodzieżowych. W naszej archidiecezji mamy naprawdę duży przekrój i ofertę jakby właśnie wspólnot.
kościelnych przez właśnie Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży, Oazę, Wspólnotę Galilea i wiele różnych wspólnot, które będą odpowiadały konkretnym osobom i konkretnym osobowościom. Ja osobiście właśnie dzięki wspólnocie zostałam w kościele, dlatego że przed przyjęciem sakramentu bierzmowania tak naprawdę do tego kościoła chodziłam bardzo z przyzwyczajenia i raczej to wynikało ze zwykłej pobożności. Chociaż nawet nie do końca, dlatego że yy, chodziłam bardzo rzadko. Przygotowanie do sakramentu bierzmowania zmusiło mnie poniekąd do yy, przyjmowania sakramentów, takich jak na przykład sakrament pokuty i pojednania czy Komunii Świętej. Zmusiło to może złe określenie, ale no, miałam taki nakaz, dlatego że musiałam zbierać podpisy w książeczce. I gdyby nie to, że moje koleżanki opowiedziały właśnie o wspólnocie K S M-u, która, która funkcjonowała w naszej parafii, no prawdopodobnie już bym w tym kościele nie była. A obecnie jestem i bardzo dobrze się tutaj czuję i działam.
Co jest najważniejsze albo powinno być najważniejsze w formacji kandydata do bierzmowania?
A najważniejsze jest spotkanie z Chrystusem. Dlatego jeżeli ktoś spotka Boga, Chrystusa we wspólnocie, w drugiej osobie, w jakiejś konferencji, czasami w spowiedzi świętej, to on podejmie decyzję: ja chcę być w Kościele, ja chcę być z Bogiem. I to jest tak jakby przejście z takiej wiary tradycyjnej, że chodzę do kościoła, bo nie wiem, babcia chodzi, rodzice chodzą, czy no bo trzeba chodzić, co potem się kończy i wypala trochę, nie chodzę dlatego, że mi się nie chce, żeby młody człowiek właśnie podjął tę decyzję, ja chodzę, bo ja chcę. Jeżeli to nastąpi w tym procesie, że on odkryje miłość Bożą, odkryje tę swoją słabość i grzech i to, że potrzebuje Boga i powie sobie na końcu, ja przyjmuję Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela i potrzebuję Ducha Świętego, to cel będzie osiągnięty.
Jak dobrze przygotować się do bierzmowania? Czy macie jakieś wskazówki dla tegorocznych kandydatów?
Uczęszczać na spotkania, które są zorganizowane w parafii, a może wyjść też z własną inicjatywą. Myślę, że bardzo dobrą opcją jest spróbowanie dołączenia do jakiejś wspólnoty, która może akurat działa w Twojej parafii.
Wbrew krążącym mitom, młodzi są w kościele. To pokazuje chociażby ostatnie spotkanie młodych naszej archidiecezji, czy pielgrzymka do Wąwolnicy. Jak sprawić, by byli w tym kościele też jako dorośli? By nie zawiesili tej swojej działalności na rzecz kościoła, tylko żeby ten kościół był taki wiecznie żywy.
To są takie wydarzenia, które niesamowicie umacniają i sprawiają, że jesteśmy podtrzymywani w wierze dzięki Duchowi Świętemu, takiemu podłączeniu do Boga przez również takie spotkania czy eventowe wydarzenia. Tak jak trochę z kominkiem, już niedługo sezon grzewczy, jak się wygasi, no to ciężko potem rozpalić. Żeby było ciepło, trzeba podkładać nieustannie. Tak samo jest z naszą wiarą. Musimy tam podkładać i wtedy coś się tli w naszym, nawet jak się tli w sercu, to ciągle tak jakby ten żar jest. Przyjęcie Ducha Świętego jest takim potężnym momentem, który może rozpalić nas. Jeżeli ktoś to będzie potem podtrzymywał, to, to ta wiara będzie mocna. A nawet jak się wygasi, to Duch Święty już zna drogę do tego człowieka, który przyjął bierzmowanie i pomoże mu to kiedyś na nowo rozpalić.
Czas przygotowań do bierzmowania to doskonały moment, by zmobilizować się do rozwoju i wysiłku, do poważniejszego potraktowania swojej wiary i Pana Boga.
Dlatego warto go dobrze wykorzystać, a owoce będą na pewno.
Do zobaczenia za tydzień!